Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie. Z tej strony KOsmo, kochani, i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku, w którym będziemy reagować na kolejny trailer do najnowszego dodatku pod tytułem Razem Raźniej. Jest to oficjalny zwiastun rozgrywki, który trwa około 3 minut, więc jestem ciekawy, czy pokazane zostaną nam jakieś nowe rzeczy. Zobaczymy to już za chwilę. Ja do was wracam, jak te 2 minuty ostatnie miną i zobaczymy, co dojdzie w nowym dodatku. Zostało 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i 0. Zaczynamy z polskimi napisami trailer, więc zobaczymy, co tu się wydarzy. Razem raźniej. Mam nadzieję, że będzie
In the picturesque neighborhood of Hopewell Hills, we find the Michelsons.
Hopewell? Można <gasps> było walizkę nieść.
The addition to the family has instigated an unexpected and uninvited guest, floating grandparent.
Dziadkowie przyjdą. <laughs>
Tonight, we'll use this temporary stay to explore the family dynamic, the milestones that define one's life, personalities that can connect us or push us apart, and how all of it is simply a matter of perspective.
Wow, co to jest? Etapy będą się nazywały. Okej.
Let's first examine the married couple's reaction to Celeste's father's unannounced arrival.
Okej. Niesie walizkę, widzicie to?
Fortunately, their family dynamic is set to close, as if hand.
O! Jakiś nowy system tej dynamiki rodzinnej to jest w ogóle.
This relationship setting, if you will, has stood the test of time, thanks to the social compatibilities they share.
<gasps> No tak, mają wspólne zainteresowania, dlatego...
Throw in the many milestones they've achieved together, the joy they have for Orion joining the family, and they seem to be genuinely embracing Sebastian's help in growing their family.
Chemia. O! Jakie słodkie to jest. Jak się można śmiesznie dzidziusia przyłożyć, Boże, to piękne. Oh my god.
Sebastian is very protective of his daughter, which is why he's even more critical of Christopher. There's nothing wrong with Christopher, per se.
Wow.
He and Sebastian just have different interests and ways of expressing themselves.
<gasps> Okej, makes sense. Dobra, czyli po prostu ta chemia nawet działa w przyjaźni, tylko w miłości, że można się tam nie dogadywać.
Sebastian has lived a long, fulfilling life.
To jest bardzo spoko.
The dude's old. That's what I'm saying. But he still has much to learn, especially when it comes to the man who makes his daughter happy.
Jaki to jest fajny trailer, mega mi się podoba. I jest Bobas. <laughs>
Orion's recent arrival has sent the family dynamic into a tailspin, causing everyone to adjust.
Jak słodko pomachało to dziecko, widzieliście to? I can't. <gasps> Między dziećmi mogą być ustawiane takie relacje.
But she's patient. She's got better things to do. After all, an infant's world is full of firsts, and there are other firsts to come.
Te dzieci są przesłodkie, widzicie, co się dzieje? <gasps> Sięgał głową ponad stół, jakie to słodkie.
Atlas, the once king of the castle, how he misses the days when he had his parents wrapped around his little finger.
I dlatego nie lubi swojego brata.
Fortunately, he has always had a great relationship with his grandpa Sebastian.
Ale całus w ogóle w policzek, widzieliście?
These two troublemakers might as well be the same person.
Niesamowite.
And as far as Atlas is concerned, this old Jokester has come to play with him, not
O. Ja pierdzielę, co się dzieje w ogóle?
The family dynamic is not something easily defined.
Ale super. Jezu, jakie słodkie są to animacje niektóre, naprawdę.
But growing together through all of life's many surprises means understanding everyone has a different point of view.
Umrę. Czy... Bardzo mało zostało pokazane, praktycznie nic, a to jest trailer rozgrywki, że ja słucham. Osobiście szczerze jestem w szoku, jak pokazane mało właśnie zostało. I wszyscy widzę, że też są w szoku, jeżeli chodzi o osoby na czacie. Well, dziwny ten trailer był, powiem wam zupełnie szczerze. Nie spodziewałem się, że będzie tak dosłownie mało pokazane. Przyjrzyjmy się temu jeszcze raz i powolutku.
In
Jesteśmy zatem i widzimy wzgórza Hopewell teraz, czyli jakąś tam część, najprawdopodobniej nowej okolicy, czyli San Sequoi, i zobaczmy, jak to tam wygląda dokładnie. Mam jakieś miejsce zabaw do dzieci, to takie jezioro, o którym już mówiliśmy, i jakieś domy, samochody jeżdżące, ale oczywiście niefunkcjonalne.
Well Hill,
I domek naszych Michelsonów. Co dziwne, to są tutaj podjazdy zrobione na działkach, więc zobaczymy, co z tego będzie, kochani. Okolica wydaje się bardzo być podobna do Wierzbowej Zatoczki, taki jakiś vibe mieć, no nie? No i zobaczymy. Bardzo mi tutaj się spodobało to, że ten dziadek niesie faktycznie tą walizkę. Jestem ciekaw, czy tak to będzie wyglądało. No i mamy tutaj wielki jeden brud urodziny Michelsonów, ewidentnie. Ale z takich nowości to mało w sumie jeszcze widzę. Jeżeli chodzi o tryb budowania, to tak średnio do mnie pasuje. Ja wolę takie nowocześniejsze rzeczy, ale to jest tak bardzo rodzinnie, widać, że przyjaźnie dzieciom.
the family
Małe płacze, ten się bawi w śmieciach, no i nagle mamy dziadka, który przychodzi, ale naprawdę bardzo, bardzo mało zostało pokazane.
get
Jest też walizka, więc walizki zostało potwierdzone, że dojdą, rower, który jest dla dziecka najprawdopodobniej, no i babasek, który sobie siedzi tutaj.
to extraordinary
Okej, no i mamy dynamikę rodziny. Etapy, czyli milestonesy, które będą definiować simów życie i cechy osobowości, które mogą łączyć dzieci, czyli tak zwana chemia, a raczej, no w sumie to te cechy osobowości teraz i jakieś takie relacje między tymi cechami osobowości tak naprawdę.
life, personality,
I mamy relację małżonków, a raczej reakcję małżonków i tutaj jest pokazane jakby dynamika rodziny, którą można sobie wybrać między nimi i tutaj mamy, że są od siebie daleko, że są jokesters, czyli że tak trochę sobie dogryzają, mam wrażenie, no i close, czyli że są blisko siebie. W sumie bardzo mało jak na małżeństwo wyborów, bo wydaje mi się, że mogło być i więcej, ale na przykład fajne jest to, że jakby wiecie, małżeństwa czasem może się od siebie oddalić i mogą na przykład później to ratować, albo nie wiem, zdecydować się na separację, jakieś takie rzeczy, więc to jest spoko do budowania jakiejś historii. To mi się podoba akurat. Także oni są bardzo blisko siebie, bo najprawdopodobniej mają bardzo dużo wspólnych zainteresowań i jak widać lubią podobne rzeczy, więc to jest spoko i dodatkowo mają, jak widzicie, jeszcze właśnie te takie swoje etapy, przez które przeszli i mają w związku z nimi miłe wspomnienia, więc to jest bardzo, bardzo spoko.
has stood the test social compatibility when the many milestones the joy they have will lie in joining the family, and they see Sebastian is very
I 3 razy on chyba wchodzi.
No i tutaj mamy, że jest nadopiekuńczy, czyli nie dogaduje się z tym swoim tak naprawdę zięciem i nie lubią się zbytnio, ale nie dogadują się, jeżeli chodzi o ich wspólne jakby właśnie zainteresowania, więc się różnią.
Why is even more There's nothing wrong with Christopher. Sebastian just
Ten nie lubi posągów, a ten lubi posągi i ten ogrodnictwa, a tamten nie lubi, także tak to wygląda. Zobaczcie, że tutaj dochodzą jakieś takie pieprzyki w ogóle na przykład te szpiegi, jeżeli chodzi o ciało i widzę, że też jakieś rozstępy, coś w tym stylu, więc mi się bardzo, bardzo podoba. I tutaj mamy jakieś kłótnie między dziadkami, ale w ogóle mało nowych ubrań, mam wrażenie, dochodzi, więc nie wiem, o co tutaj chodzi.
But he still has much
I tutaj jest jakaś strata pracy i tego jego małżonka widzę na zdjęciu, która już niestety zmarła najprawdopodobniej.
to learn.
Coś w tym stylu. No i ewidentnie przez to właśnie dba chyba tak mocno o tą swoją córkę i mu się to niezbyt podoba. Te animacje z dziećmi są najsłodsze po prostu, zobaczcie, no kocham to.
Orion arrived family dynamics seem to
No i dynamika rodziny, bo została postawiona na głowę jak przed mały tutaj ten Bobas. I czy też będzie to można jakoś zmienić wtedy? Aha, i oni tutaj mają... Aha, bo to jest siostra, okej, sorry, to myślałem, że to jest chłopiec, nieważne. W każdym razie dynamika między nimi jest taka, że mogą być blisko, mogą być od siebie daleko, może być trudna, no i mogą być jeszcze właśnie takimi jokestersami, czy takimi żartownisiami wobec siebie, czyli trochę takim, wiecie, shady wobec siebie, coś w tym stylu. Ale ona jest dzieckiem, więc ma ciekawsze zajęcia. Sorry, w ogóle nie zauważyłem, że to jest dziewczynka na początku, ale to nie jest ważne. No i tutaj mamy dużo tych właśnie etapów, bo pierwsze rzeczy się dzieją po prostu po raz pierwszy, więc to jest spoko. Jestem ciekawy, czy będzie jakiś taki specjalny system do tego, czy jak to będzie wyglądało. Mamy też raczkowanie, więc to jest bardzo, bardzo spoko. Podoba mi się i ubrudzenie się po prostu jakimś żarciem to jest też przesłodkie. Naprawdę dzieci są super. I to w ogóle, jak ono tak wchodzi ponad ten stół, to jest niesamowite i wszyscy robią zdjęcie i się cieszą, tylko nie on, bo on, widzicie, oddziałuje to wszystko za sobą, więc to jest spoko. Ciekawe, czy można będzie ustawić taką relację między na przykład nastolatkami, które są takie trudne, wiecie, w wychowaniu i tak dalej, to było spoko. No i Atlas, który był królem tego zamku, a teraz zajmują się Błaskiem drugim, więc mu to się nie podoba.
The once king of this is the days when he and his parents
Naprawdę bardzo mocno ono pokazane. Mam nadzieję, że coś więcej dojdzie w tej rozgrywce, bo jeżeli to był jakby zwiastun rozgrywki, to mało zostało pokazane, mam wrażenie.
always had a great relationship.
No i widać, że jest on faworytem swojego dziadka ewidentnie tutaj i dlatego, że mają oni sobą, <laughs> są żartownisiami i mają tą dynamikę rodzinną i jakby wspólne cechy osobowości, które jakby dzielą ze sobą, no nie?
And as far as is concerned, this old jokester is him.
Ale bardzo mało, naprawdę bardzo mało rzeczy zostało pokazane z takich, no właśnie, myślałem, że nie wiem, pokażą coś, co jeszcze nie zostało tak naprawdę pokazane, a o tym wszystkim już zasadniczo, wydaje mi się, wiedzieliśmy, więc takie, mam, wiecie o co chodzi.
Family dynamic is not something easily defined, but growing together always understand as
No i tutaj mamy zakończenie, dziadek odjeżdża i oni znowu tutaj jadą w drugą stronę, więc nie wiem, jak długo on tam był. No powiem wam szczerze, moi kochani, że nie jestem zachwycony tym, co tutaj zobaczyłem, zupełnie, zupełnie szczerze. Nie wiem, co o tym sądzić, wydaje mi się, że zostało pokazane bardzo, bardzo mało i jeżeli ta rozgrywka będzie taka, jak to zostało pokazana, no to będę trochę zawiedziony, mam nadzieję, że będzie po prostu więcej rzeczy, albo będzie to po prostu dosyć taki głęboki, że będziemy mogli to naprawdę rozwijać. Bo tak naprawdę zostały pokazane nam trzy rzeczy, no dzieci, te relacje między rodzinami, ta dynamika rodziny i tak naprawdę ta taka chemia, cechy osobowości, które mogą na siebie wpływać.
I więcej zasadniczo nie. Więc jestem ciekawy, co z tego będzie. Ten trailer troszeczkę ostudził moje oczekiwania, powiem wam zupełnie szczerze, ale nie wiem, czy w waszym przypadku też tak będzie. Na pewno ja będę ten dodatek testował i mam nadzieję, wiecie, też wydaje mi się, że w takiej rodzinnej rozgrywce typu właśnie pokoleniowej i takiej bardzo skupionej na rodzinie trudno jest bardzo pokazać tą rozgrywkę, bo ona po prostu jest długofalowa i też dzieją się, bo to jest taki trochę bardzo taki dodatek do podstawy, no nie, a nie taki totalnie pełnoprawny dodatek, gdzie dochodzą totalnie nam nowe rzeczy, typu wiecie, nie wiem, bloki albo krowy i lamy, no nie, tylko tutaj to jest po prostu skupione na relacjach i trudniej jest ukazać relacje w krótkim trailerze niż właśnie jakieś totalnie nowe rzeczy, które są tak jakby odrębną rzeczą od simów, a tutaj tak naprawdę dodaje się simom jakąś taką jakość, no nie, więc w ten sposób myślę o tym dodatku i jestem ciekawy, jak wy myślicie. Co sądzicie, że dojdzie? Co sądzicie, że jakby tutaj zostało tak mało pokazane? Ja jestem oczywiście bardzo, bardzo ciekawy waszej opinii i czekam na to, co wy powiecie, ale powiem wam, że troszeczkę ostudził ten trailer moje tutaj oczekiwania, więc zobaczymy, co z tego będzie zupełnie, zupełnie szczerze. Czekam oczywiście na wasze opinie, moi kochani. Jeżeli ten film się spodobał, to dajcie znać w komentarzu, zostawcie łapkę w górę i zostawcie subskrypcję. No dziwnie, dziwnie to jakoś odbieram na ten moment, ale zobaczymy, jakie będą wasze opinie, bo może widzicie po prostu więcej niż ja, a dzisiaj jeszcze jestem jakiś taki niemrawy, nie wiem, głowa mnie boli w ogóle wszystko, chyba po prostu mam jakieś początki choroby, więc dajcie znać, co wy sądzicie. I cóż, dziękuję wszystkim za oglądanie, my widzimy się w kolejnym odcinku, do zobaczenia następnego i cześć!